Wszystkim dzisiaj powiem Wam o pielęgnacji mojej twarzy, moich włosów i trochę o paznokciach. Zaczynając od paznokci. Robię paznokcie i wiele z osób z Was się zastanawia, czemu nie noszę długich. I odpowiedź jest według mnie prosta. Mam bardzo swoje paznokcie łamliwe i po prostu jak mam dłuższe, to one mi się łamią i są zniszczone, no więc nieciekawie się dzieje, więc mi takie po prostu nie służą. Jeżeli chodzi o włosy, przechodząc do nich, zacznę od tego, co ile myję. A więc to też zależy, kiedy mam trening, nie mam ustalonych dni, ale tak co 3-4 dni. Myję je zwykłym szamponem, naprawdę, jakimś Pantene, potem nakładam odżywkę. Nie stosuję tych w sprayu, tylko zawsze maski. No i oczywiście suszę, nawet jak jest wiosna, to i tak muszę podsuszyć, bo w całości mi się same nie wysuszą. Potem oczywiście rozczesywanie i ja stosuję grzebień z naturalnego włosia. Chociaż czasami też mi się zdarza użyć tego plastikowego, ale staram się częściej czesać tym z naturalnym. Jeżeli chodzi o fryzury, to jest bardzo ciężko, bo genetycznie ja mam bardzo grube włosy, jak wiadomo. I wszystkie fryzury, które jakieś spięcia, jakieś fale na końcach, jakieś loczki na końcach, czy coś takiego mi się nie trzyma, wszystko mi to oklapa, ja się, więc jest słabo. Bo mieć takie oklepane, przyklepane, czy jak to tam zwał jak zwał. No to tak trochę słabo, mówię, no i kiepsko, więc najczęściej po prostu noszę je proste, nic z nimi nie robię, bo <laughs> będzie gorzej niż jest. I w zasadzie to tyle. Jak chodzi o moich włosach, to ja patrzę na moją ściągawkę, bo tutaj mam tak wypisane, co chciałam najbardziej powiedzieć. No i no mówię, moja pielęgnacja nie jest jakaś wyjątkowa. To jest zasługa po prostu, jak mówiłam, genów. A moja pielęgnacja twarzy to już jest w ogóle... To jest praktycznie tylko zmywanie, ja nie stosuję makijażu. I to zwykłym płynem micelarnym. Znaczy no jakimś Eveline, ale no serio, nic specjalnego. A nie stosuję jakichś preparatów, nie mam aż takich dużych problemów z trądzikiem, nie stosuję jakichś preparatów, jakichś kremów, jakichś, nie wiem, co tam jeszcze jakieś te, nie wiem, nawet co tam jeszcze, no kremy jakieś, powiedzmy.
spreje. <laughs> Nie, nie, to totalnie nie. I w ogóle jak chodzi o jakieś kremy czy coś, no to ja nie jestem taką nawet posiadaczką takich specjałów. Tylko jak chodzi o pielęgnację, to uwielbiam robić sobie maseczki i nawet są takie różne sposoby na domowe maseczki, też są fajne i są proste, żeby tą naszą twarz wygładzić, chociaż jeszcze nie, aż takich chyba zmarszczek nie mam, <laughs> ale pomimo takie nawilżające nawet, albo właśnie przeciw trądzikowi, z jakimś węglem aktywnym, to też są super, takie nawet do kupienia, ale to tam to we wszystkich jest coś fajnego. Tak samo jak są do nakładania te w płachcie, też są bardzo fajne, też je mega lubię. Czy takie właśnie do nałożenia i zmycia, to też są mega. I no, co jeszcze mogę Wam powiedzieć? Wydaje mi się, że to wszystko. Nie mam już żadnych specjałów, jak chodzi o pielęgnację, jakieś olejowanie włosów. Nie mam na to czasu. Po drugie, jestem leniwa, ale to pierwsze i tak wygrywa. Nie, nie, nie. Tym bardziej, że te moje też włosy tego aż tak nie potrzebują. Nawet to widać, bo że po mojej pielęgnacji odżywką w masce te włosy nie są jakieś wysuszone czy coś. Mi się przynajmniej wydaje. <laughs> Więc no, nie potrzebują tego. Ja dziękuję Wam za oglądanie i do następnego filmiku. Pa!